Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy 6 czerwca 2025. Imieniny miesiąca, można powiedzieć, jak to niektórzy wizjonerzy tam i ci jasnowidze opowiadają. No to ja wam też mówię, dzisiaj są imieniny miesiąca. Porządki robimy nie tylko we własnych gminach, ale też i w innych. Jeśli widzimy, jeśli tutaj dostrzegamy, że robi się źle, że ci radni bezradni prowadzą tutaj działania na szkodę narodu polskiego, więc mamy obowiązek, to jest nasz obowiązek Polaka, po prostu ich postawiać do pionu. Zacznę tutaj od miasta mojego rodzinnego Ostrów. Kiedyś mieszkałam, urodziłam się, do 18 roku życia mieszkałam w Ostrowie na ulicy Kościelnej 11. Mieszkańcy Ostrowa wiedzą, gdzie to się znajduje. To jest plac kogo tam? Leduchowskiego, jak sobie tam dobrze pamiętam. Bo to pozmieniali, bo to ciągle trzeba coś, wiecie, mieszać, mieszać, żeby mieszkańcy zajmowali się pierdołami, a nie tym, co jest ważne. Tym, kto ich okrada, kto im narzuca te podatki, kto im ciągle mówi, że trzeba podnieść ten podatek, że za śmieci mają płacić, że za wodę mają płacić. No. I tutaj zacznę od pani, która została zastępcą chyba przewodniczącego Rady Miasta, Milena Magdalena Kowalska, a raczej Kowalska Milena Magdalena, bo tak prawdopodobnie posiada dowód RP, Republic of Poland, City of London, z PESEL-em, który jest mi niewiadomy, ale myślę, że policja, gdyby sprawdziła tą kobietę, to wtedy by się okazało, że to nie jest Milena Kowalska, tylko Kowalska Milena Magdalena. I ta kobieta fałszuje swoje dane z pełną świadomością i tutaj dostarcza mylnych informacji dla mieszkańców. No oczywiście wszyscy są biedni, jak tam wykazują w tych swoich, tych to oni są biedni. No ale co pani Milenka sobie zrobiła? Założyła fundację One More Trererere i tam sobie po prostu wałki kręci. Nie masz, kobieto, pojęcia o sianiu nasion i tak samo sadzeniu drzew.
Pierdoły wygadujesz i pierdoły piszesz. Także czekam na te kolejne obrady, chyba 16, jak dobrze zapamiętałam, będą. I czekam, jak będziecie tam się prezentować znowu przy tych swoich stołach, na tych swoich stolcach. Chcę to obejrzeć sobie, bo porobiłam już zdjęcia odpowiednie, wszystko jest udokumentowane na ekologicznym gospodarstwie rolnym Trafne Ziółko. Niszczyliście mnie przez 10 lat. 10 lat. Jak tylko powiedziałam, że chcę być największym dostawcą na rynek polski, a o zagranicy pomyślę. To podsyłaliście mi tych klientów z zagranicy i wszystkich po kolei. Także czekam na te obrady, pani Milenko. Zrobię pani ładny zrzut ekranu, w jakiej kreacji pani tam będzie występować i wszystko, wszystko po kolei. Polacy mają prawo wiedzieć, kto ich okrada. Kolejny tutaj przedstawiciel narodu wybranego. A, zapomniałam dodać, że pani Milenka pod angielską flagą występuje. Krzysztof Sobkowiak. Krzysztof Sobkowiak. Kurczę, zapomniałam sobie napisać, jakie ma drugie imię. No widzicie, tyle dzisiaj mam tych nazwisk, że zapomniałam. Chcę wiedzieć, kto jest właścicielem hotelu pod Białym Orłem. Dlaczego nie mówisz ludziom prawdy o tym, jak szkalowałeś moje dobre imię? Jak opisywałeś mnie w tych swoich tam mediach i wszędzie, ta naruszała prawo. Jakie prawo naruszałam, pytam ciebie. Prawo Izraela czy czego? Czy prawo angielskie, czy niemieckie? Pytam cię, jakie prawo naruszyłam? Czy ja jako polska kobieta nie mam prawa wolna być i tutaj żyć na terytorium naturalnego mocarstwa polskiego? A kto tobie dał prawo, żeby mnie skreślać? Żeby mnie dyskryminować i prześladować? Kto tobie dał takie prawo, Krzysztof Sobkowski? A raczej Sobkowski Krzysztof. Sfałszowaliście wybory i doskonale o tym wiecie. Nasyłaliście różnych tutaj policjantów, wymyślaliście różne, różne sprawy, żeby mnie tylko albo umieścić w psychiatryku, albo zamknąć. I to są fakty, to nie są mity, bo na to są dokumenty. Robiliście wszystko, żeby zniszczyć mnie i moje gospodarstwo.
Także chcę wiedzieć w ogóle, co się stało z tymi milionami, które PGNiG wam przekazała. Chcę o tym wiedzieć. No i co robicie teraz z tymi pieniędzmi, które kradniecie? Bo z wydobycia ropy i gazu idą pieniądze. Gdzie one te pieniądze idą? Do czyjej kieszeni trafiają? Chcę to wiedzieć. Ja tutaj mieszkam, tutaj po prostu zadbałam o ten dom, kupiłam go, nie ukradłam, tak jak wy to robiliście tymi ustawkami, które sobie przekazywaliście domy albo rujnowaliście, tak jak szpital w Sierakowie zrujnowaliście. Honorata Chrobrowska-Ogonowska w tym uczestniczyła. Tak, zwołała telewizję, wielki szum, a tak naprawdę już było zatwierdzone, że jest to do likwidacji. Do likwidacji. Tutaj Przemysław Eichler też w tym paluszki maczał, Zbigniew Eichler, no i cała rodzinka prawdopodobnie Eichlerów, połączona jeszcze ho, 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 z kim tam jeszcze. Tak, różki diabła na Facebooku pokazywać i takie różne, ale nie o tym. Także Krzysztof Sobkowski, Sobkowiak, przepraszam, chcę wiedzieć, co robisz z tymi pieniędzmi, gdzie zginęły te 3 miliony, które tak opisywałeś i gdzie one zginęły w ciągu paru godzin, co się z nimi stało. Głos Wielkopolski podawał inaczej, ty inaczej i chcę wiedzieć, co teraz robicie z tymi pieniędzmi. Tak jak już tutaj nawiązałam, Przemysław Eichler, kandydat do sejmiku, to można znaleźć. No i teraz, gdzie tam rządzi ten Eichler Przemysław Marek? Chcę wiedzieć, co podpisuje, jakie pieniądze bierze i co on tam zdziała dla dobra mieszkańców tutaj powiatu międzychodzkiego. Sami się wybieracie do tych sejmików. Sami się wybieracie. Wszystkie fundacje, wszystkie stowarzyszenia są do likwidacji, bo zrobiliście sobie pralnię pieniędzy i okradacie mieszkańców w białych rękawiczkach, podnosząc im ciągle podatki za wodę, za śmieci, za gaz, za co tam jeszcze? Za oddychanie. Za to właśnie każecie płacić ludziom. Eichler Zbigniew Czesław długo rządził na salonach tutaj Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, albo RP, jak to nazywają RP. Wszyscy dobrze się bawili. Występował w Sierakowie, chciał mnie zdenerwować, myślał, że ja przylecę tam do Sierakowa i będę po prostu okupować ten pomnik, nie? Ja Nie lubię pomników, bo są konflikty później o te pomniki. Stawiacie i później tylko ludzie się kłócą. A później jak przychodzi zmiana jakiegoś systemu, to je rujnujecie. Żeby taki był taki młynek, żeby można było troszeczkę tych ludzi zagadać, poprzestawiać na różne tory, poustawiać swoich, powciskać tam gdzieś do tych wszystkich różnych urzędów, do tego wszystkiego, stworzyć im jakieś tutaj, stworzyć im jakieś miejsce pracy. No i pieniążki lecą. Rodzina na swoim. Eichlert Romuald Kazimierz. Kiedyś rozmawiałam z tym panem, bo chciałam, żeby droga do Dębowca była przejezdna. W tej rozmowie uczestniczył też Maciołek Witold, znowu zapomniałam drugie imię. No i tutaj tak naprawdę nic się nie wydarzyło. Nawieźli piasku, przejęła, bo to jest leśna droga, długi czas ukrywali te fakty, że sprzedali nam domy bez dojazdu po prostu do drogi publicznej, bo droga leśna. Później Jarosław Nowakowski odgrażał, Nowakowski Jarosław, który tutaj przyszedł z Pniew na stanowisko pana nadleśniczego, odgrażał się długi czas, że zaora ten Dębowiec, a mnie postawi szlaban i nie będę mogła wjechać do Sierakowa. Takie pierdoły sobie opowiadał, wiecie, po ludziach, żebym ja się denerwowała, żebym po prostu tutaj krzyczała i tam, wiecie, i później, no wariatka, no wariatka, trzeba ją w zakładzie, bo jest po prostu tutaj zwariowała kobieta i jest nie przy zdrowych zmysłach, no i buch ją tam wsadzić, nie? Rafał Litke, nauczyciel historii, popierający Kaczyńskiego, sam to powiedział na zajęciach z historii, jak mieliśmy młodzieży, mógł wiele tam pierdół naopowiadać. No mnie nie mógł, bo ja przeżyłam stan wojenny w Ostrowie i doskonale znałam sytuację, co się działo, co robili z ludźmi i jak ich wystawiali, różne służby wystawiały Polaków i co później ludzie robili po tym wszystkim, jak się wycofywali z tej walki, bo albo wpierdol, albo prześladowanie. I to są fakty. Nic innego, nic innego. Polak miał zniknąć z terytorium naturalnego mocarstwa polskiego.
No i wracając do tej kliki, to chcę wiedzieć, który z was był właścicielem, który z was przejął ten hotel pod Białym Orłem, że teraz odsprzedał Sobkowiakowi. No, chcę wiedzieć, bo wy tak milion w to, milion w tamtą, w tą, w tamtą i tak sobie przerzucacie. Dopłaty bierzecie. Oddaliście ziemię też kościołowi za grosze, albo w ogóle za darmo oddaliście w ramach rekompensaty, nie? Kuria Poznańska to jest mafia. To jest mafia, która tutaj brała dopłaty, bierze prawdopodobnie dopłaty, a ludzi tutaj wystawiła i sobie strajkowali. Tak, tak upadłość rolnictwa. Tak. Te rzepaki, nie rzepaki, to wszystko, sadownictwo żeście zrujnowali, pomidory żeście zrujnowali, to dzięki waszym działaniom tutaj to wszystko upadło. Przetwórnia Międzychód, przetwórnia Drezdenko, to jest jak pajęczyna, jesteście połączeni. Połączeni tymi niciami rodzinnymi, tymi spółeczkami, fundacjami, tymi wszystkimi stowarzyszeniami. Puszcza Notecka, mnichy, mnichy, mniszki i fabryka śmieci. Fabryka śmieci, za które tutaj każecie mieszkańcom płacić. Nie robicie nic, by te śmieci były w jakikolwiek przerabiany sposób. Zakopujecie tam już góry, Karpaty wam urosną niedługo. Tak, bo nas woziliście z całej Europy prawdopodobnie. Z całej Europy. Zmowa milczenia trwa. I tak jak napisałam tutaj, że ropa, gaz, woda jest tutaj bardzo czysta. Zresztą Puszcza Notecka jest czysta, pozbawiona tych środków chemicznych. Może sobie poradzić z tymi wszystkimi opryskami na chwilę obecną, bo mech chrobotek rośnie. I to wasze są tutaj potwierdzenia naukowców, że jeśli rośnie chrobotek, no to nie jest skażona gleba. To nie kto inny, tylko wyście pozyskiwali ten chrobotek do reniferów, do zoo. No. Tak, teraz macie sklerozę. Teraz po prostu nic nie pamiętacie. Tak. Poznań, tutaj cała ta klika w tych szkołach, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie, co tam się odbywa. Nawet Plamka się zdenerwowała, chce wyjść już na dwór. No niestety musi troszeczkę poczekać. Szantażuje mnie dzisiaj od samego rana. Nie wiem, co się będzie działo, co się dzieje, bo cały czas miauczy, cały czas się czegoś dopomina, a tak naprawdę nie wie sama, czego chce. Także cała klika, Rafał Litke, Eichlery, cała rodzina, Eichler, Romuald, Zbigniew, Przemysław, Krzysztof Sobkowiak, Milena z Ostrowa i tam Beatka Klimek i później Kalisz jeszcze, też nie wypisałam sobie. To wszystko jedna klika, która opanowała tutaj samorządy terytorialne do przejęcia magistraty. O tutaj o Drezdenku, o Drawsku, Krzyżu to już nie wspomnę, bo za długo by było nagranie. Piotr Michalak, który nasłał na mnie policjantów, nasłał straż miejską, żeby tylko się mnie pozbyć z jarmarku, z żydowskiego jarmarku, który organizował dla wsparcia wojny na Ukrainie. I kobiety ukraińskie były pod namiotem, a ja na dworze. Jeszcze policjantów nasłał, którzy chcieli mnie skuć, zabrać na posterunek, a moje stanowisko rozwalić. Mieli rozrzucić moje zioła. Tylko za dużo szumu się zrobiło. No to później nasyłali różnych tutaj komorników, niekomorników, zadaniowanych ludzi, żeby mnie dręczyć i prześladować. Pani policjantka, która przyjechała, wtargnęła na moją posesję, bo ona broni urzędnika państwowego. Tylko ten urzędnik był pijany i nie miał żadnych dokumentów potwierdzających urzędnika Rzeczpospolitej Polskiej. Także wszystkiego dobrego Wam życzę. Myślę, że o wielu sprawach jeszcze tutaj nie powiedziałam i zapomniałam, ale czekam na kolejne działanie, jak będziecie te milionki sobie tam przesuwać. I kiedy mi wypłacicie odszkodowanie, chcę wiedzieć. Kiedy mi wszyscy wypłacicie, radni, bezradni, odszkodowanie, którzy zeszkalowaliście moje dobre imię. I tak samo tutaj Witold Maciołek, Sobkowiak, Przemysław Rzyski, Janiak Andrzej, który w straży. Tak, to wyście chodzili do Przemysława Goździa i dziękowaliście mu, że w końcu się pozbyliście tej niedobrej kobiety, która szantażuje wszystkich mieszkańców. Ta niedobra kobieta stoi na straży i broni tych mieszkańców. Wyobraźcie sobie. A Przemysław teraz, jak byłam na cmentarzu, to uciekał. Tacy jesteście bohaterowie. Wszystkiego dobrego, życzę miłego dnia. A ja sobie teraz znowu porobię coś w ogródku. Może pomidorki mi urosną, może ogóreczki mi urosną na dobrej ziemi, z dobrym powietrzem, dobrą wodą podlane. Także wszystkiego dobrego życzę. Miłego dnia. A jeszcze nie, jeszcze mi się przypomniało o tej Puszczy Noteckiej, którą kolejny raz wycięliście, gupa udając, że nie wiecie, o czym ja mówię.
Co 100 lat wycinacie, tak, pani Milenko? Co 100, co 180 lat regularnie stosujecie tutaj wycinkę drewna na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. I to jest w całej Polsce. To jest Białowieża, tutaj Puszcza Notecka i inne. Od gór do morza cały czas żerujecie i okradacie naród polski. I teraz już wszystkiego dobrego życzę, miłego dnia wam życzę, uśmiechniętej Polski w końcu życzę. Pozbądźmy się tych wszystkich pasożytów. Miłego dnia.